Halo, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszej kochanej serii Backpack Battles, czyli serii z plecaczków. I kurde, widzę, że twórcy gry są po prostu szaleni, no ile są z patchnotami jak powaleni. A coś co możecie, nie wiem, przeczytać. Ja sobie to przeczytam później, bo tak teraz mi się nie chce, to wolę sobie zagrać. Więc tu macie jakieś zmiany ogólne. Proszę bardzo, co możecie zatrzymać, poczytać. Tutaj proszę bardzo. Tutaj o, Pyromancer. Tutaj pani Berserk. Ranger. Reaper. No jakieś tu ogólne zmiany, co nie? No. Ech, tak. Dzisiaj gramy, z tego co wiem, panią Reaper. No i co? W planach mam bodajże, znaczy bodajże, no chciałbym zrobić builda pod trutę, czyli taką poison bomba. I będę na pewno potrzebował poison Gooberta. Kosa mi się wydaje, że też powinna być w tym buildzie. Może pan Struggles? No. No bo wąż jest taki typowy, nie? Pod właśnie pod tego poison builda. No i co? I może Pandemonium? I pod same grzyby? No bo Pandemonium, o, też nakłada trutkę, nie? No, no ale to pomyślimy, zobaczymy, co. Spike na początek, spoczko. Otwierzymy. No redstone no niczego. No patelnię sobie weźmiemy. No i lecimy szybko. Mam tylko grzybka. Na ziemiach ma już dwie broni spajki, no to nieźle. Au. Trochę to boli, nie powiem, że nie. No przegram to, nie dziwię się, przyspieszę moją śmierć. No. Więcej żarła. Slot to sobie kupię w sumie, bo to jest git. Świnka też git. I slociki. No. Mam nadzieję, że dostanę jakiegoś tego badge'a, co został dodany tydzień temu. Z tego co chyba wiem. Ale to fajnie to tak wygląda. No ja chciałem na pewno kupić sobie badge'a, jak będzie jakiegoś. Ten berserkowy się wydaje fajny, co? Na ten...
Berserkowy się wydaje fajny, bo daje tego Battle Rage'a. Więc jakby go byłoby fajnie. Znaczy, jeżeli one w ogóle jeszcze są w grze, bo może je usunęli w sumie w tym patch nocie. To może było dla testów. Nie, są dalej, dobra. Pyromaster też byłby git. Nie widzę tego od Rangera. Ale jestem po prostu ślepy. Nie, jest tutaj. Bo to daje mi szansę na kryta, to jest git. Mi się wydaje. Slociki za dwójkę, oczywiście. I tutaj proszę Poison Dagger, którego zrobimy od razu. No. Jak tam w ogóle wam dzionek mija? Jak ja to nagrywam, to jest późny piątek. Tak, dokładnie to 19. Piątek. Nagrywam to późno, bo po prostu nie było mnie przez ten dłuższy czas w domu. Byłem z ziomkami się spotkać i no. Możecie napisać w komentarzach, jak wam dzisiaj czas w ogóle minął, jak spędziliście dzień. No i no. Nóż. Poison Dagger. Healing Cat za dwójkę, kupię, sprzedam jak coś. I lecimy dalej. O nie, tam był ten kryształ. Pandemonium, nie zauważyłem tego, nie. No i dupa z pandemonium. <laughs> Ziomek nie będzie miał staminy, co za chwilę. No już nie ma. Chyba że Banatas mu leczy, teraz on robi dwa ataki i bez staminy. Dziękuję. No, panie krysztale, przepraszam, nie zauważyłem pana. Cholera. Bo teraz tak to inaczej ustawić. Przykład tak, tutaj tak. No, jest gites. No nic, no to teraz trzeba szukać po prostu kolejnego, co? Druga świnka? Spoczko. Sloty. Więcej grzybów potrzebuję, więcej grzybów. Ty co, po prostu dajesz dwa tego, co nie? Jak uderzasz. No i bijesz w sumie rzadko 3 sekundy. Przydałoby się ciebie przyspieszyć. No chyba to przegram, co? No trudno. Dobra. Dostał patelni w łeb. Zrobiłem mu takie boing. Stone, ten, Gloves of Power, co robią? W starcie gry twoja broń zadaje 20% więcej obrażeń, ale bije wolniej o 10%.
No. Może nie, to się brzmi fajnie. Ale nie. Ja bym na pewno nóż przyspieszył, to jest... Na pewno. Według mnie obowiązek. I Pestilence Flask na nakładanie trutki. Spoko. Trutka może być. No i niech jest jak jest. Po prostu. Stamina stack. Więcej staminy. O jeden maksymalnej. No. Trutka została nałożona ziomkowi. Mają 13 trutki. 16, cały czas rośnie. I zabity. Let's go. O, jest koska. Jest koska. Kupię teraz. Guberta też kupię. Tylko nie wiem, jak ty ciebie się robi. Ty robi się z dwóch? Z dwóch grzybów. Cholera. Dobra. Uuu. Ten lewiatan, jak ja na to mówię. Gdzie ma za chwilę dwa, prawie dwa te scale armory. Ciężko, ciężko będzie, no. Au. Subklasa. No i teraz pytanie, czy ja chcę węża, czy ja chcę Stragelsa, pana? Bo tak to w sumie, nie wiem. Jak go teraz tu też ustawić? Tak go ustawię chyba, co? Excalibur? Nie, nie chcę Excalibura. Sloty. Grzybson i Guber, co? Na razie sam Grzybson. Są sloty za dwójkę. No i klasa. O, to teraz szybko to ustawiam, co? Tutaj zrobimy tak. O, jesteś boostowany. No szkoda, że tutaj nic nie boostujesz, w sensie tego. O, tutaj możemy cię ustawić. Wampiry Glovesy. Średnio to widzę. Patelnia będzie tutaj. Tutaj zrobimy tak.
Chyba że tak zrobimy, o. Pestilence Flask będzie też gdzieś tutaj, bo on też musi tutaj być boostowany. A, one tu nie są boostowane, ten, dobra, widzę to. A jakby zrobić to po prostu tak. Wywal mi stąd na razie. Cyk i cyk. Tutaj się tak. To tak. Ty może być nawet tak tu postawiony. Ważne, żeby tutaj był ten grzyb, co? No. Tak. Wiecie co, dajcie mi chwilkę, to ustawię i zaraz wracam ze dwóch. Dobra widzowie, wróciłem. Raczej to nie jest jakieś idealne, perfekcyjne ustawienie, no ale ten pan Stragus po prostu ma tak beznadziejne według mnie ułożenie, jeżeli chodzi o te gwiazdki. Więc no. Tak to zostawiam, niech tak będzie. I lecimy. Mam zużycie high, to wiem. No ale to przez to, nie, że mam patelnię. Gdybym nie miał, to może by to lepiej wyglądało. Do tego ta kosa mega często bije, co mnie bardzo niepokoi. Zastanawiam się, czy po prostu nie wywalić patelni. To też mi zajmie trochę miejsca, co? Ja zrobię po prostu poison Guberta. Pandemonium... No nie, no bo nie zrobię z powodu tego, że mam... No nie, no, po prostu nie. Gubert. Ta z tego fajnie byłoby ustawić jakoś, co? Lepiej to byłoby go ustawić. Kupię. Chciałem powiedzieć, czekam na sloty, które już dostałem. Na razie tak, i ta patelnia na razie będzie, bo z tego co widziałem, nie miałem wielkich problemów, jeżeli chodzi o staminę. Patelnię po prostu może ustawię tak, żeby tutaj biła. No albo pod... Nie wiem, tak jest mi tutaj ciężko, jeżeli chodzi o kombinowania z tym wszystkim. O Jezu, i teraz zaś nie zmieszczę tego, co? Teraz mogę chyba inaczej pana Stragasa co ustawić może. Co tutaj może w ogóle? Przedmioty, tak? Triggerują się szybciej, czyli coś, co mi się tu będzie szybko triggerowało. O, pandemonium. Okej, zrobimy. Chyba żebym to po prostu wyżej postawił, co? Ja mam ten pan Stragas to jest tragedia, jeżeli chodzi o stawianie go gdziekolwiek. No, może po prostu zrobimy tak, no.
Dobra, jest. Ustawiłem to. Rezerwuję tego Corrupted Crystala, zrobiłem z niego pandemonium, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Ziemek pod potki co leci. Dzień dobry. Ja już nie mam staminy. Ta kosa jest tak po prostu uciążliwa, że chodzi o staminę. Ale przynajmniej nakładam mnóstwo trutki. Przynajmniej tyle. Pandemonium robimy. Owocem. Teraz bym chciał banany. Banany, jeszcze raz banany. Jak najwięcej bananów bym potrzebował. Przyspieszyłbym banana. Grzybka. Jest git. Budki, budki, budki. Dobra, niech będą budki, no nie są aż takie w sumie złe. O, jagódki. Po co mi jagódki w sumie? Nie wiem, po co mi jagódki. Tak myślałem, żeby ich nie wsadzić po prostu do pandemonium, ale wtedy po co mi jest mana? No dobra, na razie dam tutaj jagódkę, zarezerwuję to, no i lecimy. Manarb może? Da mi losowe buffy. Zobaczymy, gdzieś go tam postawimy. Nie, tego Guberta trzeba będzie jakoś fajnie postawić, tylko że też on zajmuje dwa sloty, nie? Ja go na pewno postawię pionowo, tutaj, tak, żeby był. Tylko że on zajmie tu mnóstwo po prostu slotów, nie? I ani struggles, ani nic tutaj co mam, nie się nie zmieści. Jest pandemonium. Czyli teraz tak, kupujemy sloty, kupujemy mana orba. O. Rękawice sprzedam, nie potrzebuję rękawic. Stamina sek mi się bardzo przyda. I teraz tak. Gubert. Stawiam tutaj Gubert. A nie, jeszcze w sumie Guberta nie musimy tutaj stawiać, dobra. Bo on jeszcze nie jest ten truciznowy. <laughs> Nie ma jeszcze poisona, o. Tutaj pana Strugglesa, który będzie tutaj to przyspieszał. Tutaj nóż. O kurde, to coś... O ja walę, dobra, ten nic tu nie będziesz mi dawał dosłownie. Tak mogę sobie, że to postawić. No bo tak. To jest mój maks, jeżeli chodzi o sloty. Na tym.
No. Medium. O, mam zużycie z medium, czyli pandemonium bierze mniej, tak? Ile ty bierzesz? Staminy. 0,3 na sekundę. A ty bierzesz ode mnie 1, nie? Na sekundę to tak. No, jak mnie. U. Co ty miałeś za broń? To miałeś. To już nigdy. Villain Sword. Bronie na blisko. Zadają. Czekaj, co? Melee na blisko. Znaczy broń na blisko. Na gwiazdce zadaje minus 2 obrażenia. A, i zadawaj plus 4 za każdą melee rzecz. A, czyli to wszystko bije po prostu mniej, ale to bije więcej. No nie, to w sumie nie jest takie złe. Brzmi jak fajna ten. Brońka. Dobra, Miss Fortune. Kupię, bo się wydaje fajna. <laughs> No i co ja bym chciał? Ja bym bardzo chciał na pewno sloty tutaj dać jakoś. I grzyba. Ja chcę grzyba. Bardzo. Jest grzybson. Są sloty na potki. I Pestilence Flask kolejny. Dobra. Mam fajny plan, jak to zrobić. Największy po prostu. To jest najczęstszy build nawalonego Rangera. Czyli dwa Fortuna Grace, które się tutaj boostują i Goober, który jeszcze bardziej boostuje, jeżeli chodzi o obrażenia. Nienawidzę tej klasy. Według mnie najgorsza subklasa, jaka powstała w tej grze. <laughs> O panie. To dobra, to zrobimy tak. Okej. Okay. Gubert ten. Dobra, na pewno bym mógł to inaczej ustawić. To już wiem. Nawet nie wiem, czy to tak nie postawić po prostu. Żeby na razie to Pandemonium nakładało mnóstwo trucizny. Miss Fortune. Która mi się wydaje, że byłaby też dobra tutaj, na aktywowanie Guberta. Po prostu. No. Okej, teraz tak. Pan Struggles, tutaj to. Kamyczek. Okej. No i później mogę to jakieś pandemonium wcisnąć, co? Kupię w tego Guberta bym chciał zrobić. Trującego. Guberta.
O, tak to zrobimy. Nie wiem, jeżeli przegram, to jestem po prostu miękka fajka. Tyle powiem. Czekaj, mana orbę trzeba postawić fajnie. Bym zapomniał. Tylko jak tego mana orbę tu postawić? Ciężkawo. No ty się wydajesz tym najlepszym slotem, co na to wszystko? No. Dobra, jeżeli teraz to przegram, to jestem słaby w tą grę, jak nie wiem. No. No to GG, panowie. A, co to są za bronie? Jeżeli ziomek nie, on musi mieć brak staminy. Pomimo tego, że go nie będzie miał. Jeszcze mi na blinda nakłada. I się leczy nie wiadomo ile. Bo mam wampiryzm mnóstwo. Niech go truta zabije, proszę cię, proszę. Gro. Gro. Let's go! Jeszcze tylko dwa razy wygrać. Dwa razy wygrać. I mamy to po prostu. Teraz tak, Guberta muszę teraz tu postawić trochę inaczej. Czy chcę w tym miejscu też bym mógł postawić? No. Nie wiem, ta kosa mnie tak wkurza. Też ona miejsce zajmuje tyle co wcale. W sensie miejsce, no. Chodzi mi, że dużo go zajmuje. O, zrobimy to tak. Tutaj bananek. Kamyczek mogę sprzedać. No i Miss Fortune kupię kolejną. No i co? Jakoś tutaj fajnie postawić? Dałoby się? Czy tak średnio? No sobie to trochę średnio. No. Bym dał to tak może. Zrobił to tak i tak. Wtedy zrobił to tak.
No teraz mi tutaj to komplikuje wszystko. W tym miejscu. Poproszę jakieś małe sloty. Nie, no nie takie, no. Ziomeczku. Ziomeczku. Funny pack. Kupić kupię. Okej. Hyc, hyc, hyc. Tutaj Miss Fortune przyspieszona nie wiadomo jak bardzo. To będzie częściej odpalało się niż wszystko inne. No panie Koso. Czemu pan jest tak ustawiony? Nie no, autentycznie nie mam co tutaj postawić w tym miejscu. Tak bym postawił grzyba, nie gdybym mógł. Teraz mam tu więcej wolnych slotów. Nie, mam tyle samo wolnych slotów. No nie, daj, dobra, wiesz co, dajcie mi chwilkę, ja to <laughs> znowu ustawię za jakieś pewnie 500 lat. ZW. Dobra, wróciłem i no nic się nie zmieniło prawie, że tutaj po prostu trochę postawiłem, ale... Czemu, ziomku, co ty robisz? Przecież ziomek mi tu będzie mordował mrozem. No i przegrałem. Nienawidzę tej gry. No, nie, naprawdę. Nie lubię tej klasy. Jest tak ciężka. O, po prostu ja źle gram. Nie, nie chce mi się, naprawdę, przepraszam was. No to co, jutro gramy panią Berserk. Dobra, przepraszam was, że was zawiodłem tym ranem. No, jestem, nie wiem, zmęczony myśleniem, jak się gra tą postacią, naprawdę. A to byłoby na tyle, widzowie. Dziękuję, że byliście. Jeszcze raz was przepraszam. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, jak chcecie. No i co, no do usłyszenia i zobaczenia jutro, tak? Panie Berserk. Jeszcze raz przepraszam. No i do zobaczenia. Dziana.